Cześć, z tej strony Dominika Tarnacka. Przed chwilą, przed chwilą przyszedł do mnie listonosz i przyniósł mi cenną przesyłkę. Yy, jak myślicie, co jest w tej paczuszce? I dlaczego ona jest dla mnie taka cenna? Postanowiłam, że nagram film i rozpakuję z Wami tę przesyłkę. Yy, więc yy, wzięłam nożyczki. Jestem bardzo przygotowana do tego procederu. Yy, przecinam. W zasadzie nożyczki były zbędne chyba, ale lepiej się zabezpieczyć. Słuchajcie, co my... A! Tada! David R. Hawkins. Bardzo cenię tego pana. Sukces jest dla Ciebie. O, ale jestem zadowolona, że ta książka do mnie przyszła. Mm. Przeczytam Wam krótko i przedstawię Wam Davida Hawkinsa. Jest to doktor nauk medycznych, a w zasadzie był, bo niestety Hawkins, widzę tutaj, zmarł w dwa tysiące dwunastym roku. Doktor nauk medycznych, nauczyciel duchowy i wykładowca. Opublikował setki artykułów oraz kilkadziesiąt książek, w tym jedną wspólnie z noblistą Linusem Paulingiem w wieku trzydziestu ośmiu lat, czyli niedługo w moim wieku. O Boże! Zapadł na śmiertelną chorobę, podczas której przeszedł duchową transformację i wyzdrowiał dzięki wejściu w wysokie stany świadomości. Pomógł tysiącom pacjentów, prowadził zakrojone na szeroką skalę badania nad ludzką świadomością. Ta książka mówi, że sukces, ja nie przepadam za tym słowem sukces, ale bardziej mi pasuje słowo na przykład obfitość. Yy, obfitość zarówno materialna, jak i yy, obfitość w miłości, jak i obfitość właśnie w relacjach międzyludzkich, jak i obfitość yy, zdrowotna jest dostępna dla wszystkich. Yy, kiedy czytałam sobie o tej książce yy, przed zakupem, to był tam taki fragment, yy, który dotyczył konkurencji. Yy, I to, co przeczytałam o konkurencji, ze mną bardzo zarezonowało.
Według mnie nie ma sensu skupiać się zanadto na konkurencji. Jeżeli prowadzisz swój biznes, coś swojego, to kluczem jest samopoznanie, poznanie siebie, swoich potrzeb, swojego celu, tego, co jest dla ciebie ważne, tego, co chcesz, na jaki kompromis możesz pójść, na jaki kompromis nie możesz pójść, czy w ogóle chcesz iść na jakieś kompromisy. Najpierw patrzysz w swoją gałę i w swoje serducho i określasz siebie. To jest podstawa dla mnie prowadzenia yy, jakichś takich swoich działań. Dopiero potem, kiedy stoisz na swoich nogach i siebie czujesz, wychodzisz do ludzi. I jest spotkanie bam, dwóch światów. Jest spotkanie twoje z twoimi klientami i gdzieś w tym wszystkim oczywiście jest tak zwana konkurencja. I słuchajcie, konkurencja dla mnie jest wyłącznie inspiracją. Jeżeli ja patrzę na konkurencję, to nie robię tego na zasadzie, o mój Boże, ktoś po prostu zaraz mnie zje. No nie, nie patrzę na konkurencję w ten sposób. W ogóle nawet nie lubię tego słowa konkurencja. Jeżeli zaglądam i patrzę na, tej, na ten krajobraz, który jest wokół mnie, chociaż szczerze, nie zajmuje mi to za wiele czasu. Jakby ja się na tym nie skupiam za bardzo. Natomiast jeżeli już, to patrzę i moją y, taką podstawową motywacją jest ciekawość i dalszy rozwój, ale swój rozwój. Mogę zobaczyć, czy jeżeli ktoś ma na przykład większe doświadczenie, czy ja mogę się czegoś jeszcze nauczyć, czy ja mogę się jakoś udoskonalić w danym temacie, yy, czy ja mogę jakoś skonfrontować podejścia, yy, jakie ja mam, a jakie ma yy, ta yy, druga yy, strona. Mogę się utwierdzić w tym, że to, co robię, jest rzeczywiście tym, co chcę robić i czy mi jest z tym dobrze, czy gdzieś tam potrzebuję jakiejś zmiany. Jest to na zasadzie ciekawości i zobaczenia, co tam na innym lądzie się wydarza i czy ja mogę po prostu sobie jakoś zainspirować się działaniem innych. Um, Uważam, że nie ma czegoś takiego jak wyszarpywanie sobie klientów. Uważam, że dla wszystkich starczy jedzenia. Yy, I uważam, że bazą jest, tak jak mówiłam, to, co masz w głowie i to, co masz w serduchu. I jak potrafisz się komunikować ze swoimi klientami i z resztą świata. Takie podejście też tutaj znalazłam w recenzji tej książki, czy w opisie tej książki i przeczytam Wam, co jest napisane z tyłu. Tajemnica sukcesu wielu ludzi polega na tym, że robią to, co lubią najbardziej i dają z siebie wszystko. Kolejna po prostu rzecz, która ze mną na maksa rezonuje. Oznacza to, że możemy odnieść sukces w czymkolwiek zechcemy. Ale wiecie, taki, nie? Zburzenie takiego powszechnego yy, Podejścia opartego na strachu, że nie, że mi nie wyjdzie, że, yy, że jednak trzeba się jakoś tak naginać, dostosowywać. No dobra, czytamy dalej. Mm, rozluźnij się. O, uwielbiam to słowo. Przestań z kimkolwiek rywalizować. W świecie sukcesu nie ma żadnej konkurencji. Dokładnie. Co przyciąga, promuje i buduje sukces, a nie wymaga czasu, energii i wysiłku? Przeczytaj tę książkę, a wszystko stanie się jasne. Co do tego zdania, na ten moment nie potrafię się z tym utożsamić, ponieważ uważam, że niezależnie od tego, czy tworzysz swój biznes oparty na pasji, to zawsze wymaga sporej ilości pracy, zaangażowania. Mm, więc sama jestem ciekawa, jak to będzie tutaj potraktowane, jak ten temat pracy będzie potraktowany. Aczkolwiek ze swojego doświadczenia wiem, że na przykład jak chociażby kręcę dla Was te filmiki, ja to po prostu uwielbiam. I rzeczywiście czasami łapię się sama na tym, że ja tego nie traktuję jako pracę. I czasami pojawia się nawet taki głos, że Jezus, przecież ja tak mało dzisiaj zrobiłam. Tymczasem, nie wiem, zmontowałam i nagrałam jeden film, co wymagało kilku godzin pracy, załóżmy. Więc ja jestem sama ciekawa, jak tutaj to będzie rozegrane, jak to będzie przez Hawkinsa yy, przedstawione. Na pewno inny rodzaj wysiłku pojawia się w chwili, kiedy robisz to, co kochasz i pracujesz nad tym, co kochasz, a inny rodzaj wysiłku jest wtedy, kiedy robisz coś jakby tak wbrew sobie, yy, yy, ze spięciem tyłka w, jakim, w jakimś obszarze, gdzie po prostu czujesz, że to nie jest twoja bajka. Yy, dzięki wskazówkom Hawkinsa odnajdziesz w sobie osobistą moc, moc, no u mnie to słowo klucz, w końcu droga mocy, płynącą prosto z serca. Jej, zajebiście! I sprawisz, że to, jak zarabiasz na życie, przyniesie Ci prawdziwy sukces. Słuchajcie, to jest tył książki. Jestem bardzo ciekawa, co będzie w środku. Nie wierzę w jakieś takie gotowe super recepty na jakiś sukces, na jakieś po prostu genialne szałpał. Ja tego nie kupuję. Ten opis jest trochę w takim, trochę tak zaciąga takim <laughs> klimatem, ale ja się tym nie przejmuję, bo po prostu cenię bardzo tego autora i jestem sama ciekawa, co tutaj odnajdę i co odkryję i podzielę się też tym z Wami. Książka jest bardzo ładnie wydana. Słuchajcie, jest bardzo ładnie wydana. Ja lubię, jak jest przestrzeń w książce, czyli na przykład zobaczcie, są duże marginesy, Są bardzo przyjemne odstępy między, yy, między wierszami. Ja bardzo lubię, yy, jak jest właśnie przestrzeń w książkach. Jest ładna czcionka, yy, jest ładny pomarańczowy kolor, który yy, w listopadowe szare, chociaż dzisiaj było słońce, ale w listopadowe yy, szare, kiedy jest szaro dni, yy, bardzo jest yy, ten kolor przyjemny. Chciałam Wam przeczytać jakiś jeden fragment z tej książki, jak już tutaj się spotkaliśmy. Jak się tu spotkaliśmy, chciałabym przeczytać Wam fragmencik, fragmencik. Dobrze, zaraz zobaczymy. Liczy się uczciwość. Co o konkurencji mówi Hawkins? A co w takim razie z konkurencją? To nic innego jak uznawanie, że w świecie biznesu panują prawa dżungli. Ja w ogóle bardzo nie lubię takiego czegoś, takiego uznawania. Sukces przecież można osiągnąć bez większego wysiłku, jeśli tylko uda nam się uwolnić od błędnych przekonań na temat konkurencji. W ogóle, słuchajcie, przekonania to jest coś, co może nas udupiać, albo coś, co może nam dodawać skrzydeł. Yy, będziemy pracować nad przekonaniami yy, na mojej stronie Droga Mocy. Od stycznia prawdopodobnie ruszymy z cyklem live'ów, ale koniec tej dygresji. Ja mam tendencję do dygresji, yy, więc sama siebie po prostu <laughs> sobie stawiam granice w tym momencie. Czytam dalej. Przede wszystkim, jak już mówiliśmy, nie ma żadnej konkurencji. W świecie tych, którzy starają się osiągnąć doskonałość w tym, co robią, są uczciwi i postępują zgodnie z zasadami, konkurencja nie istnieje. Jest to mi bardzo bliskie. Niewiele osób znajduje się na szczycie, a te, które tam są, ustalają własne zasady. Czy jako najlepsi mechanicy w mieście mielibyśmy problem z konkurencją? Nie. Problemem byłby nadmiar zleceń. Poznawszy doskonałą jakość usług, klienci nie zadowoliliby się już niczym innym. Czy przez, czy przez doskonałość mam na myśli specjalistyczną wiedzę, wyjątkowe zdolności? Otóż nie, wcale nie o to chodzi. W odpowiedzi na szczerość i uczciwość klienci stają się bardziej elastyczni w kwestii swoich oczekiwań. Wybaczą nam wszelkie błędy, jeśli będziemy wobec nich w pełni uczciwi. Mogą się poczuć odrobinę zawiedzeni, ale dopóki widzą nasze szczere intencje, nie pójdą do nikogo innego. Na przykład, jeśli ustaliliśmy kosztorys usługi, ale odkryliśmy, że cena okazała się za niska, klient nam wybaczy, gdy powiemy: jeśli mamy pozostać przy proponowanej cenie, będziemy musieli obniżyć jakość pewnego materiału. Należy dać klientowi możliwość podjęcia decyzji. Dzięki temu później niczego nam nie zarzuci, ani nie zepsuje nam reputacji. Przeciwnie, zyskamy renomę, a renoma prowadzi do sukcesu. Już czuję, że będę pracować z tą książką, yy, bo ta książka budzi we mnie sporo jakichś różnych takich właśnie mm, emocji.
I co? Prędzej czy później podzielę się z Wami refleksjami, yy, które będę miała po przeczytaniu i po spotkaniu z tym panem Davidem R. Hawkinsem. Pozdrawiam Was serdecznie i pamiętajcie, don't scared, nie bójcie się konkurencji. Konkurencja może Wam tylko pomóc stać się coraz lepszymi w tym, co robicie. Tak naprawdę gramy do jednej bramki. Skupcie się na sobie. Cześć!